KSF Zielona Góra przed sezonem 14-15, dziś inauguracja przy Wyspiańskiego. Choć do końca nie było wiadomo, czy na pewno zagramy tutaj. Jak to wszystko organizacyjnie wyglądało?
No tak, czekaliśmy na zgodę od rektora uniwersytetu na postawienie płotka odgradzającego trybuny od murawy. No niestety, no, pan rektor był na urlopie, dostaliśmy późno tą zgodę, ale wczoraj dostaliśmy weryfikację, przeszliśmy, więc mamy stadion na czwartą ligę gotowy. Jeszcze w tygodniu tam poprawki pewne i będziemy gotowi na 100%.
Na cały sezon?
Tak.
Na pewno pierwsze 10 minut dość duże problemy sprawiały nam bocznym obrońcom przede wszystkim, dla Jacka i dla Lewego. Te piłki krosowe grane z pominięciem drugiej linii. I tu te 10 minut takimi atakami, począwszy od rozpoczęcia samego spotkania, no były takim zaskoczeniem dla naszych zawodników, bo żeśmy już trochę odwykli od takiej gry. Natomiast im dłużej ta pierwsza połowa trwała, tym łapaliśmy ten swój styl gry, chociaż ciężko było tak naprawdę zdominować, bo przeciwnik dość dobrze i głęboko ustawiony był taktycznie. Tak naprawdę cała jedenastka była pod własnym kołem na swojej połowie i to nam utrudniało, dlatego korekty w ustawieniu i korekty w zadaniach taktycznych w przerwie pozwoliły nam zacząć grać przez oskrzydlenia.
No bardzo się cieszymy na pewno, bo to był ciężki mecz ze względów, jakich zafundowała nam pogoda. Bardzo gorąco i parnie. I parno. No i jak to pierwszy mecz po dłuższej przerwie między sezonem. Trzeba znowu wskoczyć na ten takie dobre tory, narzucić swój rytm i to ciągnąć. No dzisiaj nie do końca udawało nam się realizować te założenia, które wytyczył trener, ale najważniejsze są 3 punkty w pierwszym meczu i ten styl myślę, że jest mniej ważny, dlatego bardzo się cieszymy.
Dość nieoczekiwanie na inauguracji sezonu 2014-15 czwartej ligi. W Zielonej Górze widzimy Maćka Murawskiego. Co pan robi na meczu KSF-u Zielona Góra?
No przede wszystkim przyszedłem zobaczyć, jak gra Falubaz. To drużyna, która awansowała do czwartej ligi. Jestem ciekaw tego projektu. Widzę, że jest trochę ludzi, więc fajnie, że coś takiego tutaj się wydarzyło, że zespół awansował, że chce chyba dalej awansować. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast ja jestem w Zielonej Górze, to jest moje miasto, więc często odwiedzam Zieloną Górę. Akurat teraz przejazdem, bo w poniedziałek jadę do Szczecina, później jadę na 2 tygodnie do Niemiec i po drodze zazwyczaj rodziców zawsze odwiedzam.
Za nami 45 minut pierwszego właśnie meczu w tym sezonie. Jak pan może ocenić? Widać tu jakąś jakość takim okiem eksperta?
Na pewno Falubaz próbuje prowadzić grę i troszeczkę się męczy w ataku pozycyjnym, ale to jest normalne, to jest ich pierwszy mecz. Piast to też jest drużyna, która w tej lidze już gra od jakiegoś czasu, ma kilku doświadczonych zawodników, więc nie jest to przypadkowa drużyna. Natomiast na razie była taka jedna bardzo dobra sytuacja dla Falubazu i dwie, trzy, które mogły być troszeczkę lepsze, natomiast liczę na to, że w drugiej połowie, kiedy już dwie drużyny będą bardziej zmęczone, tych sytuacji będzie więcej i mam nadzieję, że to Falubaz tych sytuacji będzie miał więcej, będzie skuteczny.
Z twojej perspektywy, jak to wyglądała właśnie ta feralna minuta?
Nie, macie to nagrane, myślę, że puścicie. Według mnie pierwsza kartka też naciągana, bo zwolniłem, zabrałem ręce, sam na mnie wpadł. Druga po gwizdku, nie, minęła sekunda max, noga już poszła, nie mogłem jej zatrzymać, kopnąłem. Myślę, że jeśli bym nie trafił zawodnika z Czerwieńska w głowę tą piłką, to by nie było tej drugiej żółtej kartki. A tak dostał w głowę, zrobił się szum, zawodnicy z Czerwieńska się rzucili, powiedzieli sędziemu, że powinna być kartka, no i dał mi drugą.
Lepszego debiutu chyba nie można sobie byłoby wyobrazić.
Tak, zgadzam się. Bardzo fajnie, że tak się udało w 10. minucie. No nic, bardzo się cieszę, że udało się pomóc drużynie w zwycięstwie i 3 punkty kolejne przypisujemy sobie, znaczy początkujące 3 punkty przypisujemy sobie do sumy. No i co? I tylko tak dalej. Myślę, że będzie się udawało strzelać brameczki i pomagać drużynie.
W kolejce trzeciej KSF Zielona Góra na własnym stadionie podejmie Odrę.
Kto wygrał mecz? Kto?